Cześć siemaneczko, z tej strony Kamil, witajcie w drugim odcinku z gry Jedi Ocalały. Jest też, bo zauważyłem, że możemy te postawy zmieniać na okrągłe, dlatego ja sobie wybiorę tą postawę, a my ruszajmy dalej za Bode'em.
To wymarłe miasto.
W ostatnich latach Coruscant bardzo się zmieniło. W tych czasach wystarczy wyjść na zewnątrz, żeby narobić sobie kłopotów.
No, to też prawda. Lecz też zanim to zmienimy sobie kolorki naszego stylu. Co to? A, mogę być bez koszuli, dobra. Lecz my sobie tutaj wyposażymy. Tak w sumie będziemy tak, widzowie, kolorek dalej przechodzić z odcinka na odcinek.
Co do kłopotów, spróbujmy uniknąć tego patrolu.
Zgadzam się.
To też w sumie by się przydało. Nie ukrywam, widzę, przydałoby się.
Kontakt!
O kurczaki! Ła! O, ja cię kręcę.
Ech, nie cierpię sond szpiegowskich.
Ja też.
No to co? Idziemy dalej, chciałem powiedzieć. Ale oczywiście nie ma opcji. Muszą nam przeszkodzić.
Próbuj teraz!
Ojejkuś. Tak oberwałem, myślałem, że już nie zdarzy się taka sytuacja, że oberwę.
Nie, podobno na poziomie 2034 mają jakąś awarię. Wypadek na Lot Pasi. Podejrzewają terroryzm. Myślisz, że to skoordynowany atak?
Trudno powiedzieć. Nie zdziwię się, jeśli nas wezwą na górę.
No, Jedi już zniknął. A dowództwo twierdzi, że jacht senatora jest bezpieczny.
Kal, idziesz? Szybciej, zanim cię zauważą.
Ej, nie dał nam posłuchać. O nie.
Tutaj,
Wow. Okej. Możemy też spowalniać czas. Sparujmy kilka ataków. Zobaczmy Bołdowi. Musimy też, widzowie, walczyć muszą na różne sposoby.
Gotów do strzału!
Ajajajkuś. Myślałem, że już nie oberwę.
Wybacz, gdy grasz ze mną w drużynie, od początku masz pod górę.
No, w sumie też widzę, prawda.
Ślepy zaułek.
Wracajmy szybko.
Ojejku, myślałem, że doskoczę. A tam na pewno jest coś wartościowego, mam nadzieję bynajmniej taką. No i jest.
Coś znalazłem.
Dostanę połowę, nie?
Odłamek piorytu. A tu jest jeszcze druga strona, to jest po drugiej... A, w drugiej stronie był ten ślepy zaułek, lecz właśnie jak patrzyłem na mapkę, to musiałem użyć to na drugą stronę, ale my się chyba udamy teraz przed siebie, wam powiem, widzowie. Ale też jest to fajne, że możemy te postawy na okrągło zmieniać. O nie!
Zemści się!
Bołt! Ochroń!
Rybkę!
O ja cię.
Pokażmy im!
Zdobyto punkt umiejętności. Każdy dodatkowy i tak się może przydać.
Bidi chyba sugeruje, żeby to zrzucić.
Teraz droid będzie mi rozkazywać?
Czekajcie. A jak my się tam dostać mamy? Nie doskoczymy. A, patrzcie. Może użyć mocy o tej kostce. Nie. Teraz powinno być dobrze. Dokładnie tak.
Imperator zmienił świątynię Jedi w swój pałac.
Tak, to Imperium zawsze wychodzi najlepiej. Weź coś, co kochasz i zmień to w coś, na co nie możesz już patrzeć.
Też raczej możliwe. Jejku! Dobra, całe szczęście przeżyłem.
Od jak dawna pracujesz z Saw Gerrerą?
Nie za długo. Wziąłem od niego parę zleceń.
O!
Widziałem, że był pod wrażeniem, a to rzadkość.
Jestem całkowitym człowiek i nie zadaję pytań.
Tam widzę, w drugą stronę chyba mamy się udać.
To połączenie się wydaje.
Ojej, nie! A chciałem powiedzieć, że właśnie tutaj też może być coś cennego. Przynajmniej mam taką nadzieję. No właśnie. Tym razem znowu coś do miecza świetlnego.
Dobra, to skoczyliśmy. Teraz tutaj. Matyczkę. Dobra, jesteśmy. Okej. Liną też można. Też widzowie zauważyliście, że pewnie mogliście zauważyć, że mało brakowało i bym spadł.
Być może zdołamy wykorzystać ten dźwig, aby przejść przez most.
Użyjemy narzędzi Imperium przeciwko niemu.
A tu co tutaj mamy?
To jakiś żart, co nie? Podobno doszło do próby zamachu.
To by był taki chyba skrócik.
Senatora? Trzeba mieć...
Zwolnij, wróg jest blisko.
Mogę tak cały dzień!
Lecz pora iść na kolejny.
Albo my, albo oni.
Muszę ogarnąć ten bajzel.
No dawaj.
Nie miej mi tego za złe.
Na twój znak, Kestis.
Oczywiście jesteśmy sobie w stanie poradzić z nimi.
I po wszystkim.
No też w sumie racja.
Nieźle.
Mamy kolejny odłamek priorytu. No i co, widzowie, ruszamy dalej.
Tu jesteś.
Wow! Właśnie widzę, że to jest ten droid z początku nas teraz zaatakował. Czemu?
Czekałem na ten moment, blaszaku.
No nie, bo w sumie uciekliśmy, to w sumie trochę logiczne.
Patrz na to!
Pożałujesz tego.
Odejdźmy trochę.
Idziemy!
Nie zdołasz uciec.
No dawaj.
Sensowny opór.
Dobrze.
Naprawdę cię nie polubię.
Za tobą też raczej nie przepadał.
Nie widzę drogi na górę.
Rozejrzyjmy się.
Tutaj BD-1 chyba coś znalazł.
Znalazłeś coś?
Co tam ma?
Linę do wspinaczki. Używają ich teraz na budowach.
Naprawisz ją?
Jest wystrzępiona. Ale nie szkodzi. Powinno pójść gładko.
Powinno.
Podobno walczyłeś z Imperium na Kashyyyku.
No.
Zwinąłeś maszynę i samodzielnie rozprułeś imperialny obóz więzienny.
To akurat BD.
Tylko wy dwoje?
Niezupełnie. A jak jest z tobą? Potrzebujesz kredytów?
Ich nigdy za wiele. Ale Mam córkę. Katę. Nie widujemy się zbyt często, ale mogę chociaż ją wykarmić.
Ciężka sprawa. Taka rozłąka. A jej matka?
Nie, nie żyje. Zabrało nam ją Imperium.
Przykro mi. Zabrało wielu ludzi.
Z każdym dniem więcej. Używałeś ich kiedyś?
Poradzę sobie. Byłem złomiarzem na brace.
Sporo przeszedłeś jak na swój wiek.
Staram się przetrwać.
Jak my wszyscy.
No okej. Do wspinaczki. No okej, korzystanie z tej liny do wspinaczki jest bardzo proste. Bo jakbym mógł, to jeszcze bym zeskanował tego droida, widzowie, z początku.
Tutaj!
Już chwilka. Gdzie jest ten
Hej, Kestis!
droid? Poczekaj chwilkę, Bode. O.
Na co czekasz?
Wiecie, widzę, że ja mam trochę słaby wzrok. Dobra, trudno, najwyraźniej nie będziemy mieli zeskanowanego.
Lina wspinaczkowa wytrzymuje.
Dobrze, mam wrażenie, że jeszcze ci się przyda.
Już mi się przydała. Lecz
Możemy użyć terminalu, żeby obrócić pilot.
ciekawe, po co jest ono nam, widzowie? Może, widzowie, to lina jest do wspinaczki
Łatwo poszło. Wracajmy do mostu.
Mam nadzieję, że ekipa jest cała.
nam po to, żeby łatwiej inne lokacje może odwiedzać, że tak to powiem.
Jeśli Gaps się znudzi, może dla zabawy zhakować imperialne łącza.
Naprawdę jest taka dobra?
Zbierać inne rzeczy.
Za dobra. Przeszkolona w syndykacie, ale naraziła się swoim pracodawcom.
Właśnie, tutaj bym nie doskoczył.
Brawo latał kiedyś dla Republiki.
Tutaj też bym mógł nie doskoczyć.
Wojskowy. To wiele wyjaśnia. Jak trafiłeś na Kuba i Liz?
Kantyna na Norsid. Łowca nagród miał mnie na muszce.
Więc doskoczymy sobie.
Bliźniaki wrzuciły go do szybu kopalni. Od tamtej pory się przyjaźnimy.
Zapiszę sobie też, widzowie, to, żebym później nie musiał
Gotowy?
Zawsze.
biegać i
Niezła ekipa, Kestis. Mam nadzieję, że nie jestem bezużyteczny.
robić tego wszystkiego od nowa,
Doprowadziłeś nas do senatora.
jakby grę wywaliło.
Wydaje się, że chce podwoić moją działkę. Zgadza się, BD?
Bo korzystanie z tej linii wspinaczkowej jest bardzo przydatne i bardzo fajne. Podoba mi się.
Kal, dobrze cię widzieć.
Hej, brawo! Żadna robota nigdy nie idzie
Dobra, lecz widzowie wam powiem, że chyba przyspieszymy to trochę i zaczniemy szybciej zmieniać chodaki, tak może po dwa w każdym odcinku.
zgodnie z planem, prawda?
Inaczej nie byłoby zabawy. Jak ten nowy?
Trochę gaduła, ale dobrze walczy.
Ha, niech będzie.
Gaps zhakowała jacht. Senator nie wezwie pomocy, ale dobrze się zabunkrował.
Próbowałeś pukać?
Ajajaj. Dobra, jestem. No i co widzowie?
Ktoś widział Kala?
Ruszamy dalej.
Założyliśmy się, że senator kazał cię wypchać i ustawić w gablocie.
Ej, chcę dostać działkę.
Hej, Kal, jeśli zginiesz, dostanę modliszkę, nie?
Wybacz, Gaps, nie należy do mnie.
To jaki masz plan?
Ten jacht to Seinar Ramsidian.
Senator ma tu na swoim terminalu wojskowe dane wywiadowcze. Mogłyby zwiększyć nasze szanse.
Rzecz w tym, że kabina jest zabezpieczona. Nawet bliźniaki nie wyważą tego draństwa.
To jak wyjdziemy?
Wy, chłopcy, załatwicie sprawę jachtu, potem ja poczaruję po hakersku. Z moim uroczym pomocnikiem.
Zajmę się transportem. Wrócę lada moment.
Do dzieła.
No okej. Podoba mi się taka współpraca.
Bliźniaki, pomóżcie Kalowi przejść.
Co mam robić?
Masz plecak rakietowy? To go użyj.
Dziękuję chłopaki za pomoc. A my zatem
Dziękuję.
Oczy szeroko otwarte.
widzowie ruszajmy dalej.
Brawo mówi, że wciąż jesteście na cenzurowanym. Tak. Jeśli z kimś zadzieracie, to następnym razem sprawdźcie, czy nie ma dziar syndykatu. Hej, Kal, jak sobie radzisz?
Tylko podziwiałem widok. Czego szukam?
Dwa wsporniki trzymające jacht. Będzie potrzebne sporo siły. Siły Jedi.
Chyba sobie poradzę.
No mam nadzieję, że tak będzie.
Hej, Kal! Próbowałem przesunąć te wsporniki, ale...
Tak, Gaps już mnie informowała.
Dobra.
No dobra, to jak to w takim razie zrobić? A, po prostu R2.
Pierwszy wspornik zdjęty, Gaps. Powiesz bliźniakom, żeby ściągnęli jacht?
Robi się! Kup, Li, wasza kolej.
No przejdziemy.
Chwila! Tam jest szyb fabryczny, który cię ugotuje na miękko. Załatwione, Kal! Wysoko tam, więc uważaj.
Czekajcie widzowie chwilkę, kota muszę wypuścić. Już cię wypuszczam.
Dobra. Jestem. Musiałem, jak słyszeliście, kota wypuścić z mojego pokoju, bo ze mną sobie leżał.
Zawsze jestem ostrożny.
Ci tyłek. Wisisz mi statek.
Tutaj?
Gwoli ścisłości już go dla ciebie poluzowałem.
Niezła robota, Kal. Skakuj, zjedziemy na dół.
A, że tu, ten jacht. Ja myślałem, że już jedziemy na dół.
Jestem Kaps.
Bliźniaki, jacht jest wasz. A teraz ja i mój cudowny asystent pokażemy wam, jak to się robi.
Chodźmy ponownie zapoznać się z senatorem.
No okej, hakujemy. No dobra, widzowie, czyli teraz spotkamy się chyba z tym całym senatorem właśnie, do którego właśnie mieliśmy dążyć.
Wiedziałem, że mamy rachunki do wyrównania. Zdradź nam swój kod do terminalu.
Nie mogę! Zabiją mnie!
Patrzcie, to ciekawe, że jeżeli będą takie niebieskie obramówki teraz, zobaczcie widzowie, nad głowami ich, to możemy kliknąć R1 i jakby, nie wiem, zhakujemy ich umysły czy coś w tym stylu.
Dasz mi dostęp do swojego terminala.
Nie! Nie mogę!
Nagroda i zaufanie. Dobra, damy mu cukierki czy coś, nie wiem.
Odblokuj go, a odwdzięczę ci się.
Tak, dostanę nagrodę. Odblokuję terminal.
Ale za gładko idzie, widzowie.
Jeśli się ruszy, strzelaj.
Z przyjemnością.
Dobra, BD. Co my tu mamy?
Na pewno dużo informacji.
Są wszędzie.
Chyba nie na to liczyliśmy.
Walczymy od lat. Ale nawet ich to nie spowolniło.
Czego się spodziewałeś? Przegraliście. Republika jest martwa.
Zabili ją tacy jak ty!
Myślisz, że planowałem okupację Utapau? Zawarte przeze mnie kompromisy stworzyły przyszłość memu ludowi.
Byłem na Utapau. Wszyscy cię tam przeklinają.
Przynajmniej żyją.
Po co walczyć, gdy nie możesz wygrać?
No nie wiem.
Kapitulacja smakuje gorzko na początku, ale z czasem będzie słodsza. Uwolnij mnie. Dogadamy się.
Nie, senatorze. Gdy twoje dzieci kiedyś to zobaczą, będą wiedzieć, że Jedi wciąż walczą.
Rozczarowująca naiwność.
Hej! Bliźniaki chyba znowu są głodne. Może zacznijmy się zbierać, zanim powtórzy się incydent z Karidy, co?
A co z nim?
Idzie z nami.
Dobra, zabierzmy jedzenie na wynos.
No okej. Co my tutaj mamy?
No dobrze, od którego z narzędzi negocjacyjnych by tu zacząć? A więc twierdzisz, że mam ostry język. To tutaj jest z kolei tępe. No cóż, musi wystarczyć.
Nieźle. Naprawdę nieźle.
Ma pan szczęście, senatorze. Czeka pana randka z Saw Gerrerą.
Zabije mnie!
O, no nie wiem. To zależy od tego, czy będzie pan współpracować. Umiejętność współpracy to ważna rzecz u senatorów, prawda?
Ja już wolę z nimi, widzowie, nie rozmawiać.
Zmieniam zdanie. Zawsze atakujmy Imperium.
Ta. Miło jest zmieniać świat.
Nie, są bogaci. Obrzydliwie. Hatowie to przy nich porządni obywatele. Dam głowę, że senator napchał sobie tyle kredytów do...
Co ci tyle zajęło, podczas gdy ty goniłaś za cieniami, Asur?
O jacie.
Zostałeś przyłapany na ukrywaniu zdrajcy! Kestis! Otworzyć ogień!
Rozproszyć się! Za osłonę!
Tankwaryk! Inkwizytorka!
O, ja cię kręcę.
Hej, Gaps, dzięki za...
O, ja cię kręcę.
Kal, musimy lecieć! Kal, wracaj! Kal, dokąd to? Wracaj tu, Kal!
Ja nie mogę. Wow. Jeszcze do tego lasery.
Muszę się dostać do modliszki. Gaps. Bliźniaki. Nie ma czasu na żal. Ruszajmy.
Ja nie mogę. O! Dobra, mamy dobre.
Polują na nas małe. Musimy być o krok przed nimi.
No dobra, widzowie, dalej będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa.